Druga połowa finału Pucharu Carabao rozpoczęta. Będzie zacięta walka, jeśli chce się na koniec unieść trofeum w geście triumfu.
W przerwie trener...
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Gonzalo Higuain oddalają grę od strefy obronnej. Mają teraz trochę miejsca. Allan. Ależ się przedarno! Nie ma gola, niesamowite! Zabrakło kilku centymetrów.
To była doskonała sytuacja sam na sam. Potężne uderzenie, ale minimalnie niecelne.
Ależ pechowe podanie i strata. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Będziemy mieli zmianę. No, mogą teraz skarcić rywali. Robert Lewandowski. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Jak spisywał się w pierwszych 45... Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Hazard. Dośrodkowuje Hazard. Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry. Zdążył w ostatniej chwili. Gonzalo Higuain posyła prostopadłe podanie. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił! Szalona pogoń za wynikiem już niemal na finiszu. Ciekawe, czy zdążą doprowadzić do remisu.
Substitution for Manchester City coming off the pitch.
Wygrać.
Jeszcze chwilę temu rywalom wydawało się, że to wciąż bezpieczna przewaga. Teraz widać, że jednak wszystko jest możliwe.
To be replaced by number 16, Thiago, coming for Chelsea.
Jest 3-2, no i oba zespoły będą teraz szaleńczo szukały kolejnych goli.
Number 10, Eden Hazard.
Brawo, Robert, bija obrońca Lewandowski.
To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Piłkarze Chelsea wznowią grę z autu. No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
Barkley, Kante, Eden Hazard, blisko pole karne. No, trwa oblężenie bramki rywala, długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Lewandowski.
Akcja skrzydłem, dobre podanie. Kevin De Bruyne. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Gonzalo Higuain. Ward-Prowse. No i Thiago Silva przechwycił to podanie. Lewandowski. Lewandowski! Gol! Robert Lewandowski nie zawodzi!
I trafia w finale!
Spójrzmy na to jego piękne uderzenie. Hat-trick to jego wielki dzień.
Jest w niesamowitej formie, wykorzystał bezbłędnie wszystkie okazje.
Substitution for Manchester City coming off the pitch.
Boisko opuści piłkarz Manchesteru City.
Number 8, Arturo Vidal.
Jest 4-2. Przewaga bezpieczna, ale wszystko jeszcze może się tutaj zdarzyć.
Coming onto the pitch, 25, Fernandinho. Manchester City goal!
Kante. Znowu celne podanie tego zawodnika.
Number 9, Robert Lewandowski.
Dobre, skuteczne podanie. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas 10 minut. Thiago. Robert Lewandowski. Okazja Lewandowskiego! Pewna interwencja, ma piłkę w rękach. Barkley. Ward-Prowse.
Wembley Stadium, please give a round of applause for today's man of the match.
Bramkarz nie powinien mieć kłopotu z przejęciem tej górnej piłki.
Number 9, Robert Lewandowski. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Dobry przechwyt Chelsea. Pora na ich akcję. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Tak, jeszcze do nich to nie dociera, nie do wszystkich, ale za chwilę będzie ta eksplozja radości, bo jest się naprawdę z czego cieszyć. Teraz będzie można świętować wspólnie, razem z całą drużyną, a także z kibicami.
Potrzebowali tej wygranej, przyjeżdżali tu na stadion, marząc o tym, aby dziś wygrać, aby osiągnąć ten ostateczny cel. I teraz to się udało.
Piękne, niezapomniane chwile, popatrzmy.
Czas na taniec radości tu na murawie i na trybunach wśród kibiców.
Już zbliżają się pomału do podium, już odbierają gratulacje i jeszcze jakieś tam pozdrowienia dla kibiców, ale ten najważniejszy moment dosłownie za chwilę.
Trofeum jest ich, trofeum, o które dzisiaj tak pięknie walczyli. Duże gratulacje, pocieszmy się razem z nimi.
Radosny moment, piękne chwile, ciężko na to zapracowali. Teraz już zeszło napięcie, teraz jest już tylko radość.
Chcieliby teraz powiedzieć, zdobyliśmy to wspólnie, dziękujemy wam, popatrzcie, to dzięki wam mamy to trofeum, mamy się wspólnie z czego cieszyć.
A dla kibiców to niepowtarzalna szansa nagrać sobie filmik, zrobić zdjęcie, aby po prostu uwiecznić tę chwilę.
Przejść do historii to mieć również zdjęcie, które będzie zdjęciem historycznym, zdjęciem z trofeum. Ustawiają się, a flesze za moment będą błyskały.
Wspaniała chwila, naprawdę warta uwiecznienia.
Atak Chelsea.